Paulina Smaszcz znalazła nowa milosc. Romans ze nareszcie wybaczyla Kurzajewskiemu. Paulina Smaszcz jeszcze kilka lat temu cieszyła się z udanego związku i wielkiej miłości Macieja Kurzajewskiego. W malzenstwie celebrytów wyraźnie zaczęło się jednak psuc. Obaj synowie wyjechali z Polski, a bolesny rozwód doszedł do skutku w 2020 roku. Już po ujawnieniu romansu dziennikarza Katarzyna Cichopek, do czego sama Smaszcz wyraźnie przyłożyła rękę, Kurzajewski zaznaczal, że ten moment zawsze będzie dla niego bolesna porażka. Z dzisiejszej perspektywy brzmi to dosyć niewiarygodnie, ale w pierwszych tygodniach po wycieku informacji o nowym związku Kasi i Macieja, to pracownicy Pytania na śniadanie musieli uchylać się przed trudnymi pytaniami i nienawistnymi komentarzami. Większość Polaków szczerze współczula Paulinie Smaszcz i Marcinowi Hakielowi, którego rozwód był zresztą świeższa kwestia. Z Cichopek oficjalnie rozstali się w sierpniu 2022 roku. O ile jednak popularny tancerz zachowywał milczenie i skupił się na własnym życiu, o tyle Smaszcz ciągle atakowała eks-męża. Nadprodukcja pełnych żalu i jadu postów, komentarzy i wiadomości sprawiła, że sympatia czytelników w kolejnych miesiącach odwróciła się od celebrytki. Wkrótce zaczęli też krytykować inne postacie ze środowiska, w tym Monika Richardson, Iwona Pawlowicz czy Izabela Janachowska. Sposób, w jaki Smaszcz atakowała kobiety, którym nie podobały się jej posty, też nie został dobrze odebrany przez opinię publiczną. W pewnym momencie trenerka personalna zaczęła być odbierana jako synonim zgorzknialej bylej żony. Długo wydawało się, że nic nie powstrzyma Smaszcz przed wrzucaniem kolejnych krytycznych publikacji wymierzonych w bylego męża. W pewnym momencie tempo ich tworzenia wyraźnie zmalalo. Paulina Smaszcz wkrótce potem przyznała, że o domknięcie całej sytuacji prosili ja synowie, którzy nie chcieli tak długo pozostawać na świeczniku. Cała swoja krucjatę tłumaczyła walka o ich dobro, dlatego nie mogła zignorować podobnej prośby. W międzyczasie w mediach zaczęły też pojawiać się plotki o tym, że Smaszcz znalazła nowa milosc. Pod koniec grudnia celebrytka zaznaczała, że obecny partner spełnia jej partnerskie potrzeby, zapewnia intelektualne porozumienie i budzi jej motyle w brzuchu. Na każdym kroku zdawała się potwierdzać, że obecny kochanek jest totalnym przeciwieństwem Macieja Kurzajewskiego. Wkrótce okazało się zresztą, iż nie chodziło tylko o cechy charakterologiczne. Nieznany na razie z imienia i nazwiska partner Smaszcz to postawny mężczyzna w wyjątkowo krótko ostrzyżonych włosach. Gwiazda najpierw opublikowała na TikToku filmik, jak razem plasaja w rytm piosenki Wyglądasz idealnie. Kilka dni później kotulowała się za znowu ukochanymi mopsami na kanapie.
Wszystkie wspomniane dowody milosci zostały jednak niedługo potem skasowane z profilu Pauliny Smaszcz. Nie wiadomo, czy był to wynik prośby partnera o zachowanie większej prywatności, czy dowód na rychły koniec związku. Może to nam pokazać tylko czas.